Siema, siema. Dzisiaj coś z innej beczki. Zdarzyło się, że ktoś mi zwrócił uwagę, że to oparcie na suwnicy jest kiepskie. No i ludziska mieli rację. Muszę to wzmocnić, pospawać i z powrotem przykręcić tutaj i na dół. To jest kiepskie. Muszę to wzmocnić. Zaczynamy. No i go wzmocniłem. Zastrzała przyspawałem, żeby do góry. No bo jeszcze muszę tutaj na dole złapać. No i zrobione, pospawałem to. Porobione zastrzały, żeby nie latało do góry i na dół. Oparcie już jest mocne. Nie ma to żadnych atestów, bo to są moje wytwory, to bez atestów, ale bezpieczeństwo musi być. Fajnie, że ktoś mi coś podpowiedział, bo ja tego nie widzę ćwicząc, a ktoś to widzi, że to coś może być niestabilne lub coś w tym rodzaju, ale teraz już jest ok. Wszystko już jest wzmocnione zastrzałami na boki, do góry, na dół, nie będzie latać. Już jest dobrze. Można 300 kg walić na suwnicę. No i czas teraz zabierać się za hantelki. Będziemy spawać też hantelki, bo mam 25 hantelkę, mam 21 hantelkę, a nie mam kompletu 23. Ale właśnie zrobię go. Zaczynamy spawanie hantelek. No i zaczynamy spawanie. Pierwsze dwa krążki już przespawane. Trzeba dospawać resztę, co by się zgadzała waga 25. No i mamy hantelkę 23 pospawaną. I nie mamy dziury już w komplecie. Mamy hantelki 21, 23, 25. Dziura ta 23 załatana. Jeszcze drugą pospawamy i koniec. Także troszkę sprzętu, troszkę pomysłu i samemu sobie można podziałać, sprzęt zrobić. Moja siłownia już jest w miarę dobrze wyposażona, ale dzięki temu, że sam sobie też sprzęt ten robię. Także wszystko jest fajnie, ładnie, pięknie. Wszystko działa. Bez atestów, ale działa. I bezpiecznie. Oby było właśnie bezpiecznie. Pozdrawiam. Do następnego. Cześć.